Dzień dobry Państwu. Państwa i moim gościem w kolejnym tygodniu pacjentów jest profesor Stanisław Kłęk, prezes Polskiego Towarzystwa Żywienia Pozajelitowego, Dojelitowego i Metabolizmu. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Spotykamy się dzisiaj dlatego, że naszym wydawcą specjalnym w MedExpressie jest pan Marek Lichota, prezes Stowarzyszenia Apetyt na Życie. I to właśnie za jego poleceniem rozmawiamy dziś z panem profesorem i będziemy rozmawiać na temat żywienia pozajelitowego dorosłych w warunkach domowych. Wiemy, że wspólnie państwo i stowarzyszenie, i pan profesor staracie się o wprowadzenie nowego opisu świadczenia dotyczącego żywienia pozajelitowego dorosłych w warunkach domowych z pompą infuzyjną. Czego dokładnie dotyczy Państwa postulat i na czym stanęły rozmowy z Narodowym Funduszem Zdrowia?
Tak, rzeczywiście chcielibyśmy rozszerzyć ten katalog świadczeń Narodowego Funduszu w zakresie domowych żywień o żywienie przez pompę infuzyjną. Chodzi o to, że żywienie pozajelitowe, takie szczególnie w warunkach domowych, bo w szpitalnych to właściwie zawsze jest przez pompę, bo tutaj sprzęt właściwie zawsze jest. Natomiast w warunkach domowych podawane jest w różny sposób. Najprostszy to jest sposób grawitacyjny, czyli po prostu podłącza się worek i przez zestaw do przetoczeń treść worka spływa do ży-, do żyły. Można to robić oczywiście za pomocą kroplomierza, można to puścić bez kontroli, można policzyć sobie po prostu krople, które spadają w, na sekundy czy na minuty i w ten sposób się przymierzyć do podaży. No ale jest to jednak niedoskonałe, a przynajmniej mogło być lepsze. Dużo pewniejszym sposobem, jak chodzi o kontrolę takiego przepływu, co pozwala na dużo lepszą tolerancję żywienia u części pacjentów, co pozwala również na pewną mobilność pacjenta, do tego zaraz przejdę, jest podaż przez pompę. Pompa infuzyjna po pierwsze zapewnia to, że wiemy z jaką prędkością, w jakim czasie co jest podawane, a po drugie, jeżeli jest to pompa mobilna, to pozwala pacjentowi wraz z żywieniem się poruszać. Po prostu i pompa, i worek znajdują się w plecaczku i pacjent może z tym plecakiem chodzić, może z tym plecakiem jeździć, może z tym koło tego plecaka siedzieć i na przykład pracować czy uczyć się. Natomiast przy takim klasycznym sposobie podaży, czy metodą grawitacyjną, czy przez taką stacjonarną pompę, no to albo pacjent nie ma żadnej kontroli nad tym, co jest podawane, Albo po prostu no, musiałby stojak z ciężką pompą i z workiem stać koło pacjenta, no co w praktyce przesądza, że no jest to nie do zrealizowania w takich warunkach codziennych, szczególnie jeżeli byśmy mówili tutaj jeszcze o aspekcie jakości życia pacjenta. No i teraz y, trzeba sobie zdawać sprawę, że podaż żywienia przez pompę nie jest y, niczym specjalnym, bo we wszystkich krajach Europy Zachodniej y, to jest po prostu realizowane i to jest po prostu zrefundowane. Y, W warunkach polskich praktycznie wszystkie dzieci żywione pozajelitowo również są żywione za pomocą pompy takiej przenośnej, tylko że stawka rozliczeniowa dla dzieci jest niemalże sto, prawie sto procent wyższa niż dla dorosłych, w związku z tym no, ich po prostu na to stać, bo koszt żywienia przez pompę to nie jest tylko koszt samej pompy, bo to by jeszcze było do przejścia, natomiast największym kosztem jest koszt zestawu do przetoczenia jednorazowego, który każdy, każdego dnia trzeba zmienić, który kosztuje no, prawie dwadzieścia złotych, a my na jeden dzień żywienia dorosłego pacjenta mamy niewiele ponad dwieście złotych, czyli to jest jedna dziesiąta kosztu całego żywienia. Nie mówiąc o tym, że jeszcze pompę przecież też musimy w jakiś sposób spłacić. Dlatego jedynym rozwiązaniem tego problemu byłoby dla tych pacjentów, u których to jest konieczne, dołożenie środków po prostu na takie żywienie i najprostszym rozwiązaniem w polskim systemie rozliczeń byłoby dołożenie po prostu procedury, która byłaby żywieniem pozajelitowym w warunkach domowych przy użyciu pompy. Lobbying, działania, starania na ten temat i nasze, i pacjentów, i innych jeszcze też specjalności działa, trwają całe lata. Wydawało się w ubiegłym roku, mniej więcej w połowie roku, że promyczek nadziei się pojawił, bo z takiej nieoficjalnej informacji z regionalnych funduszy zdrowia dostaliśmy takie sygnały, żeby przygotować się do kontraktowania procedury żywienia przez pompę. No i szczerze mówiąc cieszyliśmy się, że na ten rok już będziemy mieć sprawę rozwiązaną. No, natomiast nie pojawiły się w ogóle takie oferty, jak chodzi o produkty kontraktowe, co w praktyce zostawiło nas w takiej samej sytuacji, jak byliśmy dotychczas, czyli żywimy tymi samymi sposobami, jakie dotychczas mieliśmy. Także myślę, że powodem tego w dużej mierze był COVID, no pandemia SARS-CoV dwa, prawda? Ale, ale do końca tego nie wiem, no bo niestety rozmowy na ten temat się praktycznie w ogóle nie odby-, nie odbywają, bo też no nie bardzo jest jak rozmawiać w tak trudnej sytuacji, w jakiej obecnie ochrona zdrowia w Polsce się znajduje.
Rzecznik Praw Pacjenta ogłosił ten rok rokiem bezpieczeństwa pacjenta, a bezpieczeństwo ma bardzo szeroki zakres w ogóle w obszarze zdrowia i powiedzmy może, jak wygląda właśnie kwestia bezpieczeństwa pacjenta, który korzysta z takiego rodzaju żywienia.
No to jest najbezpieczniejsza wersja żywienia pozajelitowego. Nie chcę przez to powiedzieć, że wlew metodą grawitacyjną jest jakimś czymś samym złem, prawda? Bo, bo też go można dobrze zorganizować. Natomiast, no tak jak już wcześniej powiedziałem, no nie, do, nie jest to możliwe, żeby wlewem grawitacyjnym będąc żywionym normalnie funkcjonować zawodowo czy, czy, czy społecznie, bo po prostu byłoby to niebezpieczne i praktycznie bez kontroli. Dlatego jeżeli chodzi o punkt widzenia taki bezpieczeństwa pacjenta, no to pompa jest taka przenośna, jest praktycznie jedynym, jedyną metodą w chwili obecnej, jaką możemy zaoferować pacjentom, jak chodzi o bezpieczeństwo i jakość żywienia pozajelitowego.
Panie profesorze, jakie są najnowsze, ostatnie europejskie zalecenia dotyczące żywienia pozajelitowego i jak Polska wygląda w tej kwestii na tle innych krajów?
Stanowisko Europejskiego Towarzystwa Żywienia Klinicznego i Metabolizmu, czy też jako całości, czyli rekomendacje towarzystwa po prostu dla całości żywienia, czy też rekomendacje grup specjalnych tego towarzystwa zajmujących się domowym żywieniem, są bardzo jednoznaczne. W każdym przypadku, jeżeli to jest konieczne, żywienie powinno być pozajelitowe, powinno być przetaczane za pomocą wlewu przy udziale pompy infuzyjnej. No, trudno, znaczy trochę mi głupio powiedzieć, jak my wyglądamy na, na, na w świetle tych zaleceń, no bo my po prostu nie jesteśmy w stanie zrealizować z przyczyn finansowych, więc tak naprawdę jeżeli tylko nas stać w tym sensie, że po prostu jesteśmy w stanie załatwić pacjentowi pompę czy zestawy, no to załatwiamy kiedy tylko się da, ale w praktyce pacjenci bardzo często muszą sami posiłkować się różnymi funduszami czy organizacjami, wsparciem organizacji charytatywnych, żeby, żeby taką pompę sobie załatwić. Czyli no tak patrząc na nas na tle Europy, to niestety no nie możemy się niczym pochwalić i po prostu nie, no, no brutalnie powiem, no, no nie realizujemy tych zaleceń europejskich w tym zakresie.
Mhm. Czy brak krajowego konsultanta właśnie do spraw żywienia pozajelitowego jest pośrednio przyczyną tego, w jakim stanie są sprawy dotyczące chociażby realizacji postulatów tej grupy pacjentów, która korzysta z takiego żywienia?
Na pewno konsultant krajowy, gdyby istniał, ułatwiłby wszelkie tego typu rozmowy, gdyż konsultant krajowy to jest taka osoba, która w danej dziedzinie no, jest taką najbardziej miarodajną, opiniodawczą postacią dla Ministerstwa Zdrowia i Narodowego Funduszu Zdrowia.
Więc tak patrząc na to, jak działają inne specjalizacje, to na pewno by to pomogło. No niestety leczenie żywieniowe, czy też żywienie kliniczne, czy żywienie do- i pozajelitowe nie są specjalizacją medyczną. Miały wejść w zakres umiejętności medycznych, no ale od ponad dziesięciu lat prace nad umiejętnościami medycznymi są wstrzymane. W związku z tym, no nawet gdyby powstały, to, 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 to raz, że zajmie też jeszcze bardzo dużo czasu, dwa, też nie rozwiązuje to problemu, bo to nie będzie specjalizacja, tylko była, byłaby to umiejętność. Tu nie ma prostej ścieżki, którą dałoby się użyć dla stworzenia chociażby takiej, takiego stanowiska jak konsultant krajowy. Po prostu nie ma na czym oprzeć systemowo konsultanta krajowego.
Słyszymy, że już tam pewnie pacjenci dobijają się telefonicznie do pana profesora w tle, więc ostatnie, ostatnie pytanie, panie profesorze. W jaki sposób pan wspólnie ze stowarzyszeniem czy też innymi grupami pacjentów wspieracie właśnie osoby, które są w takiej trudnej sytuacji i zarówno potrzebują i sprawdzonych, pewnych źródeł wiedzy na temat żywienia pozajelitowego, jak i wsparcia finansowego? Jak, jak działa tutaj współpraca między państwem?
Tutaj bardzo dużą rolę mają sami pacjenci, muszę powiedzieć, bo oni najlepiej i najskuteczniej walczą o samych siebie. Takie organizacje właśnie jak wspomniane już przez panią Apetyt na Życie, to są organizacje, które, które nam, nam jako lekarzom de facto ułatwiają życie, bo to są organizacje, które organizują spotkania, organizują szkolenia, organizują webinary, na których my możemy przybliżyć pacjentom właśnie stronę medyczną opieki nad nimi. Możemy też dzięki temu się spotkać, porozumieć, wysłuchać tego, co pacjenci mają nam do powiedzenia. Więc w tych takich kontaktach, jak chodzi o jak z pacjentami się porozumieć, i to najlepiej działa kontakt bezpośredni. Oczywiście pandemia, no może nie, że powiem, że położyła kres, bo to bym przesadził, ale mocno utrudniła tego typu relacje. Ale przed pandemią no, rutynowo spotykaliśmy się my w sensie specjaliści i nie tylko lekarze, tylko też dietetycy, pielęgniarki, farmaceuci z pacjentami na przeróżnych spotkaniach, czy to podczas zjazdów, czy to podczas specjalnie organizowanych takich krótkich konferencji, czy krótkich spotkań, żeby porozmawiać, przedstawić to, co się dzieje nowego, czy to w ogóle jak my rozumujemy, prawda, jak, jak my chcemy to ich leczenie prowadzić. Pacjenci z kolei nam opowiadali o swoich problemach.
I miało to charakter bardzo rutynowy, ale tu muszę naprawdę podkreślić olbrzymią, olbrzymie zasługi stowarzyszenia pod wodzą pana Marka, czyli Apetytu na Życie. Oczywiście są też jeszcze inne organizacje, które pomagają w takich relacjach i za to też bardzo dziękuję. Natomiast no, ja na co dzień współpracuję głównie z Apetytem. Tutaj może, no nie wiem, czy zdradzę tajemnicę, ale to ja mówię pana Marka, ale my tak naprawdę znamy się lata, <laughs> my jesteśmy na ty. I ja Marka prowadzę jako lekarz prowadzący, przynajmniej staram się, więc ten nasz kontakt jest dosyć aktywny i taki, muszę powiedzieć, dosyć dynamiczny.
Miejmy nadzieję zatem, że takiej owocnej współpracy między lekarzami i pacjentami będzie jeszcze więcej i efektem takiej współpracy będzie osiągnięcie zamierzonych celów dotyczących właśnie zarządzania N F Z-u i zmian dotyczących żywienia pozajelitowego. Bardzo dziękuję, panie profesorze, za rozmowę. Państwa i moim gościem był pan profesor Stanisław Kłęk, prezes Polskiego Towarzystwa Żywienia Pozajelitowego, Dojelitowego i Metabolizmu, a to jest Tydzień Pacjentów pod wodzą Stowarzyszenia Apetyt na Życie. Serdecznie zapraszam na kolejne materiały. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.